Wszystko wziąłeś? Tak. Chyba wziąłem. No nie chyba, tylko mam nadzieję. Tato, mamo, nie kłóćcie się. No dobrze. O, cześć Fanta. Hejka. Właśnie was szukałam. Coś się stało? Nie. Ciociu, coś się stało? Nie, Kropelko, nie. Słuchajcie. Chciałabym... No, nie miałam teraz tego mówić, ale no... Dobra, powiem. Jestem w ciąży. O jacie! A z kim? Przecież nie mamy wolnych ogierów. Nie gadaj, że z tym całym takim żołnierzem. Nie. Na święta Wielkanocne przyjadą nowe konie i tam jest mój mąż. To będzie dziewczynka czy chłopiec? Dziewczynka. O, to gratulacje. Ale mamo, co, skarbie? W końcu będzie jakaś dziewczynka u nas, bo same chłopy są. Córcia, by nie chłopy, tylko chłopaki. To to samo. Córcia, wybacz za nią. Ma rację. Hehe. Nie wnikajmy już. No i nie wiem, jak ją nazwać. Ja mogę powiedzieć, mogę. A masz już imię? Tak! Pianka. O, jakie słodkie imię. Tak myślałam nad tequila, ale chyba wybiorę Pianka lub tequila. No, te imiona bardziej pasują. Mhm. Jeżeli to ma być dziewczynka, no to takie imiona. No. Mam taką nadzieję, że to będzie dziewczynka. Ale zaraz to ma być dziewczynka, tak? Tak. Cześć! O, hej. Hej. Jej, kropla! O, cześć! Możemy się tam pobawić? Tak, tylko uważajcie. Dobrze? Jej, chodzę! Co tak gadacie tutaj bez nas? A, gadamy z Fantą. Mówiłaś im? Nie. Ale o co chodzi? No właśnie, nie wiemy o nic. Jestem w ciąży. O, to gratuluję ci, gratuluję. No ja też, ale takie pytanie, z kim ty jesteś w ciąży? Będę musiała to drugi raz mówić. Albo 10, bo jeszcze nikt nie wie, tak? No, oprócz was. Aha. No, na święta Wielkanocne przyjadą konie nowe. Jeden z tych koni jest moim mężem. O, a jakiś taki szybki koń. On nie jest do skoków. A właśnie, a nie mówiłaś nam, jak ma na imię. Ma na imię Oj, przepraszam. Ma na imię Tryton. Podobne imię do tego, co Łatka i Pirat chcieli nazwać swojego synka tak. No ale cóż, najwyżej by były dwa piraty. Nie, przepraszam. Ojejku, no zapomniałam. Tryton. Dobra. Żartuję, nie ma Tryton na imię, ma Aaron. O, to już jest takie dostojne imię. No, no. Tak, ma na imię, to jest mój mąż. No bardzo za nim tęsknię. A masz jakieś imiona dla swoich dzieci? No, tequila lub pianka. Kropla mi pomogła. No i? Ja, słuchajcie, wybrałam tequila. No, moim zdaniem chyba takie imię by było dobre. Moim też. Więc no myślę, że to będzie mi idealne. O, cześć! O, cześć, cześć. Hej. Co tak sobie tutaj gadacie? Hej, Zima. Wanda, czemu ty masz taki trochę gruby brzuch? Bez urazy, ale... No, jestem w ciąży. Wow, gratuluję, z kim? Jejku, będę tu musiała tyle mówić. Przeżyjesz to. No, mam nadzieję. Jestem w ciąży z takim ogierem, który przyjedzie. Na święta Wielkanocne przyjadą nowe konie. No może wcześniej przyjedzie. O, to się już nie można doczekać, ale raczej dziecko się wcześniej urodzi, więc no. Już się nie możemy doczekać. O, a jak ma ten twój mąż na imię? Aaron. Wow, fajne imię. A słuchaj, a do czego on jest? On jest do skoków. A, no tak. Ja jestem do skoków też, więc no. Ale wy se tu gadacie? No właśnie. Gdzie on wpadł? Synku, poczekajcie tu. Ojej, jak tu ciemno jest. Synku! Mamo! Synku, gdzie ty jesteś? To jestem. O, ale tak tu jest ciemno. Mamo! Mamo, spokojnie, chodź. Dobra, chodź, spokojnie. Kto tam cię dał? Ktoś mnie zrzucił. Chodź.
Synku, nic ci nie jest? Nie. W porządku wszystko, tak? Tak, w porządku. Ja go niechcący rzuciłam, przepraszam. Nic się nie stało. No to moje gratulacje, wracając do tematu. Tak, już nadchodzi wiosna, więc naprawdę się bardzo cieszę. W końcu. Tak, ja na to liczyłem, ale będzie gorąco. I będzie najgorsze, zetną nam włosy. To prawda? Tak, grubym koniom właśnie takim, znaczy nie, takim trochę dopasionym. Ścinają włosy, żeby nam nie było gorąco, bo wiesz, mamy szczoty, takie właśnie rzeczy. No cóż, przynajmniej nam nie będą. <laughs> No. Ha, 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 bardzo śmieszne. A takie mam pytanie, Luna. Tak? Jak twoja mama się nazywała? Moja się nazywała Anastazja. Wow. Ona była takiej maści karej, tato? Nie, przepraszam, och. Ale mi się myli. Co ci się myli? Tak mi przypominasz, mój kochany mężu, mojego taty, że aż nie wiem co. No bo jestem takim ogierem. Przepraszam. Tak mi się już myli. Tęsknię za tatą, ale niestety nie żyje. Mamo, idziemy już, głodna jestem. Dobrze, to słuchajcie, ja już będę szła. Dobra, no to możesz iść, pa pa. No to pa. A poczekaj, co? Był taki jeden dzień, gdzie było bardzo gorąco. Chodźcie, to opowiem wam. Spotkałam w lesie Tiarę, Korę, Tornado, no i ja byłam. Razem tak łaziliśmy. I wiecie, co Tiara znalazła? Co? Skarpetę. O, skarpetę? A co to za skarpeta? Nie wiem, człowieka, ale za duża była i potem Tiara się ubrudziła. <laughs> Cała była brudna. I najdziwniejsze, ktoś porwał Korę i Tornada. Serio? Nie gadaj. No i potem Tiara przybiegła do mnie z takim paniką, ja ją musiałam uspokajać i potem Tornado krzyczał, więc dobiegło się do niego. On był w jakichś takich krzakach, które kują, nie wiem co to było. I potem szliśmy po Korę, ale nie wiadomo, gdzie ona była. Weszliśmy do góry, no i ona tam była, leżała. No i to była taka historia. Wow, ile macie przygód. No, coś tu jest nie tak, słuchajcie. Mi też się, kochanie, to nie podoba. Ciekawe. Mi też się to nie podoba. Ale trzeba trzymać się na granicy. Tak.
Mam nadzieję, że Wam się ten film spodobał. Dajcie łapkę w górę, naciśnijcie dzwoneczka, napiszcie jakiś fajny komentarz, ja oczywiście odpowiem. Subskrybujcie mój kanał i mam nadzieję, że każde moje filmy Wam się podobają. I doczekajcie się nowego unpackingu już niedługo. Pa!